Renia jest już przygotowana do zabiegu. No wygląda, już samo to przygotowanie, słuchajcie, wygląda przepięknie. Te kolory są fantastyczne, ale teraz poprosimy Panią, żeby nam powiedziała, jakie są poszczególne etapy. Od czego zaczynamy?
Cały zabieg trwa półtorej godziny. Właśnie pierwszym etapem jest demakijaż oczu, ust. Później mamy twarz, szyja, dekolt, na który już oczywiście nakładamy inny preparat, bardziej kremowy, natomiast podczas masażu zamieni on się nam w olej, który właśnie ma za zadanie wyciągnąć bardzo dokładnie ze skóry wszystkie zanieczyszczenia.
No, takie półtorej godziny yy, i tylko w sumie poświęcone na twarz, prawda? I, i jeszcze z tego, co wiemy, będzie taki delikatny masaż dłoni. To jest no, niesamowity prezent, który możemy podarować swojej skórze. No i też relaks fantastyczny. I mamy kolejny etap demakijażu. Na czym on polega?
Drugim etapem właśnie demakijażu jest wytworzenie takiej specjalnej pianki przy użyciu takiej specjalnej membranki. Niewielką ilość wody i um, ubijamy sobie tak zwaną śmietankę. Um, ten produkt nakładamy właśnie na ten um, pierwszy preparat, który jest dosyć tłusty i połączenie tych dwóch produktów gwarantuje nam właśnie mocne i idealne oczyszczenie skóry i z makijażu, i ze wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń.
A proszę powiedzieć, czy są jakieś specjalne wskazania, dla których warto szczególnie ten zabieg wykonać?
Tutaj, jeżeli chodzi o wskazania do zabiegów, mamy cztery zabiegi, cztery rodzaje zabiegów właśnie z masażem japońskim. Jest podstawowy nawilżający, czyli, czyli typowo dla skór um, odwodnionych, bardzo suchych. Bardzo fajnie dla skór, które są po lecie, po jakimś mocnym opalaniu. Drugim zabiegiem jest zabieg liftingująco-ujędrniający, czyli przede wszystkim dla skór, które gdzieś tam tracą swoją jędrność, elastyczność, ale także zaburzenie właśnie owalu twarzy. Następnym, trzecim zabiegiem jest zabieg depigmentujący. Tutaj mamy typowo właśnie, wykorzystujemy kosmetyki, które działają nam na przebarwienia skóry, nierównomierny koloryt, bardzo ładnie rozświetlają nam skórę. Ostatnim już takim najbardziej luksusowym zabiegiem jest zabieg z maską, która pobudza nam wytwarzanie nowych komórek macierzystych. Także jest już to naprawdę taki najbardziej luksusowy zabieg.
E, generalnie cała marka Menard, em, tworzy i wykorzystuje różne składniki aktywne właśnie w poszczególnych, e, liniach.
E, No to mm, widać, że spektrum zastosowania jest dosyć, dosyć szerokie. A czy są jakieś przeciwwskazania?
Jeżeli chodzi o przeciwwskazania, to tak, jak najbardziej. Tutaj, e, musimy pamiętać, żeby przede wszystkim nasza skóra była zdrowa, czyli nie może być żadnej widocznej infekcji bakteryjnej, e, wirusowej, nie może być opryszczka. E, tak samo, em, po zabiegach medycyny estetycznej, czyli tutaj trzeba pamiętać, że jeżeli mamy wykonywane zabiegi z użyciem kwasu hialuronowego, botoksu czy nici, e, to tutaj musimy odczekać, e, parę tygodni. E, Także generalnie tutaj przede wszystkim porażenie nerwu twarzowego, to tak samo tutaj trzeba uważać. No niestety ten masaż jest mocnym masażem, więc on stymuluje nam też, e, mięśnie do pracy, do regeneracji, więc tutaj po zabiegu niekiedy panie wychodzą troszeczkę za-, zaróżowione.
<laughs> Okej. Ale to taki prawidłowy objaw, bo zwykle wiemy, to tak jak nakłucia, y, tak samo masaże wpływają y, tak naprawdę finalnie na regenerację, prawda? Więc y, nie należy się tego obawiać.
Tak.
Jest to jak najbardziej naturalne i wręcz wskazane i po- pozytywnie odbierane przez skórę.
Dokładnie. Przez to właśnie, że ten masaż jest mocniejszy, to też skóra jest bardziej odżywiona. Przez to właśnie, że dostarczamy więcej tlenu do komórek, e, skóra jest bardziej jędrna, jest sprężysta. Zresztą zobaczą wszystko panie, jaki efekt będzie po zabiegu.
No na pewno.
Teraz muszę dobrze. Kolejnym etapem będzie maska i peeling jednocześnie.
Ale widzimy, że po tym demakijażu y, dwustopniowym y, naprawdę skóra się uspokoiła, e, wygładziła i tak e, stonował się też koloryt jej, prawda?
Tak.
E, Renia ma taką skórę naczyniową, więc e, ona z-, lubi, lubi być podrażniona, zaczerwieniona, a tutaj mamy ewidentnie, e, uspokojenie. Teraz, e, robimy kolejny etap.
Tak, kolejnym etapem jest herb mask. Jest to maska, e, przede wszystkim na bazie ziół. Maska i peeling tak naprawdę w jednym, dlatego że zastępuje nam te dwie rzeczy. E, klientki bardzo, e, lubią to rozwiązanie, e, dlatego że peeling ma w sobie, tak jak Pani Renia na pewno czuje, takie delikatne drobinki, natomiast nie są one jakoś mocno drażniące, prawda?
Mhm.
Nie czuje Pani takiego mocnego dyskomfortu.
Nie, nie.
Em, wykonujemy sobie peeling, delikatnie masujemy właśnie opuszkami palców, czyli złuszczamy martwy, zrogowaciały naskórek.
Zauważyłyśmy też, że Pani po każdym etapie stosuje taki ciepły kompres. E, proszę powiedzieć, jakie, jakie są zalety takiego rozwiązania?
Tutaj przede wszystkim dokładne domycie. W specjalnym podgrzewaczu właśnie podgrzewamy sobie lekko zwilżone kompresy, które później ułatwiają nam właśnie bardzo precyzyjne domycie skóry. Jak każdy zabieg dobrze jest wykonać w serii, dlatego że oczywiście wtedy mamy mocniejszy, lepszy efekt, jeżeli chodzi o działanie. Natomiast sam masaż twarzy no, jest zabiegiem, który wykonywany regularnie naprawdę daje spektakularne efekty, dlatego że przede wszystkim stymulujemy komórki skóry właściwej do regeneracji, do odnowy, poprawia się koloryt skóry, komórki są bardziej odżywione, więc jak najbardziej taki masaż, sam masaż twarzy, szyi, dekoltu dobrze jest wykonywać nawet co tydzień.
Nawet co tydzień. No zresztą tak samo e, mówi się o zabiegach masażu na ciało, prawda? Że powtarzany regularnie praktycznie jest prewencyjny i chroni nas przed urazami, napięciami, więc podejrzewam, że rzeczywiście podobnie musi być w przypadku masażu twarzy.
Dokładnie.
Przechodzimy teraz do części głównej naszego zabiegu, czyli do masażu.
Renia nam zasnęła. No słuchajcie, jeżeli chcecie doznać takiego głębokiego poczucia relaksu, to koniecznie musicie spróbować masażu japońskiego na twarz. Teraz nałożyła Pani maskę.
Teraz nałożyłam taki specjalne serum, które właśnie im nałożymy na tą maskę.
Aha. Oj. Dobra.
Maska składająca się z dwóch płatów, na górną część twarzy i na dolną.
Mhm. Rzeczywiście wszystko w tym klimacie japońskim. Ja się spodziewałam takiej maseczki w kremie, a to jest właśnie taka w płachcie. Bardzo popularna zresztą i w Japonii, i w Korei forma nawilżania skóry, prawda?
Dokładnie.
I na jak długo pozostawiamy?
Na piętnaście minut i w międzyczasie wykonamy sobie masaż dłoni.
Na piętnaście minut. Och, fantastycznie. Masaż dłoni przy takim zabiegu, no to jest absolutny bonus i super sprawa. Miałam taki masaż kiedyś robiony, naprawdę zadziwiające są efekty. Nikt chyba nawet by nie podejrzewał, jak, jak to może zrelaksować i rozluźnić. Więc fajne połączenie, że możemy zarówno odświeżyć, zregenerować skórę twarzy, mięśnie twarzy, ale także dłonie. Fantastyczna sprawa. Okej.
Tą maskę, którą teraz zdjęłam z twarzy, śmiało jeszcze na czas właśnie masażu okolicy oczu, masażu głowy, możemy też klientce nałożyć na dłonie. Więc to już będzie takie dopieszczenie.
Tak. Mhm.
Bo tutaj jeszcze jak najbardziej mamy aktywne działanie.
I teraz masaż okolicy oczu.
Oczu, dokładnie. Przy pomocy, przy pomocy tutaj kremu z dużą zawartością kolagenu.
Jakie ma właściwości?
Przede wszystkim drenujący, ujędrniający, bardzo dobrze działający właśnie na mm, cienie pod oczami. Jeżeli mamy właśnie problemy z obrzękami, to tak samo bardzo ładnie przepycha nam chłonkę.
Czyli same zalety.
Dokładnie.
W zasadzie obserwując ten zabieg, to możemy śmiało stwierdzić, że to nie jest tylko masaż twarzy, tylko tak naprawdę to jest cały rytuał i te półtorej godziny rzeczywiście zajmuje, czyli od usunięcia zanieczyszczeń poprzez pobudzenie skóry, odnowienie peelingiem, nawilżenie, masaż twarzy, kolejne, kolejna maska i znowu masaż oczu. No naprawdę, słuchajcie, te półtorej godziny w pełni poświęcone i skupione na waszej twarzy. No rewelacja.